Cześć, jestem Reinmar i pragnę powitać Was wszystkich na moim kanale. Będzie on poświęcony moim przygodom z grami. Na pierwszy rzut zapraszam wszystkich na moją serię z DayZ Standalone. Będę się starał robić tę serię w formie pamiętnika. Nie wiem, jaki finalnie będzie mój styl gry, jednak wolę wchodzić w interakcję z graczami, niż ograniczyć się do tępego shoot on sight. W mojej ocenie służą tego inne gry. Filmiki są przeze mnie montowane, nie chcę was zanudzić bieganiem czy lutowaniem. W mojej serii zobaczycie też, jak będę grał solo lub ze znajomymi. Pierwszy filmik jest zapowiedzią tej serii. Na kanale pojawią się też z czasem inne gry w formie let's playu. Okej, a więc jak mawia już można powiedzieć klasyk, bez zbędnego gadania, od razu rzucam was w wir akcji.
Bo jakbym wybił, to przecież od boku mnie rozwalą tam, nie?
No.
Też miałem szczęście. <laughs>
Czyli jednak tam siedzą. Albo ktoś tam siedzi. Niekoniecznie ci...
Albo ktoś... Niekoniecznie, no ale...
Jest, widzę ruch, widzę ruch, widzę ruch na najwyższej wieży. Czekaj. W najwyższym piętrze wieży są. Widziałem ruch. Skitrał się.
Pewnie z trzeciej osoby teraz obserwuję.
Tak, otworzył drzwi, otworzył drzwi.
Widzę, widzę.
Zamknę, e, schowali się po rogach. Chciałem do kogoś strzelić, ale już znowu się położyłem.
Ale to widziałeś ruch jak przy otwieraniu drzwi?
E, najpierw widziałem ruch e, na wieży. Coś, o, jest znowu.
No, no.
Na, na pierwszym półpiętrze. A później widziałem, że się drzwi otworzyły.
Ja tak, tak. Widziałem faktycznie. Czyli...
Chcą mnie wybawić, wywalić, żebym strzelił do jednego, a drugi mnie z wieży ściągnął.
Mm. Czyli są tam dalej cały czas.
Mhm.
No wychyla się, widzisz go?
Na wieży?
Tak, na wieży. Na dół.
Tak, widzę go, widzę, widzę go.
Ale nie będę strzel... nie, nie chcę wstać, bo on wiem, że on tu celuje.
Tak, tak.
Wolałbym zejść na to schodki tam, z tego okienka, próbować go trafić. Jak już.
On się wychyla cały czas, nie? Teraz jest na samej górze.
Tak. Tak, widzę go.
Nie wiem, spróbować go ostrzelać?
Spróbuj.
Kurwa, czy on... A nie widzisz, jaką ma broń?
Mm, no nie, ciężko mi teraz to zobaczyć.
Zniknął teraz, nie?
Tak.
E, wybieg, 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 typ, biegnie, biegnie do nas.
Biegnie tu, biegnie do ciebie. Chyba małem czwórkę, uważaj.
Wchodzą, wchodzą we dwóch na szturm.
Gdzie jesteś?
Jestem na półpiętrze.
Są na samym dole?
Nie.
Nie weszli?
Weszli do środka, ale ja jestem na półpiętrze u góry i z góry ich yy, w łeb im przypierdolę, jak będą wchodzić.
Ja mogę tam zejść do ciebie jeszcze, jak chcesz.
Yy,
Drzwi otworzyły się.
drzwi otworzyły się. Jeden mógł...
Ja przypilnuję drabinki.
Rzucił granat, rzucił granat.
Jest przed wejściem jeden jeszcze.
Rzu- rzucili granat.
Ale nie wybuchł. Może to był ten treningowy, wiesz? Dobra. O kurwa.
Yy, zginąłem.
Dobra.
A ty?
Nie, ja żyję.
To nie był jednak treningowy. Kurwa, mogę uciekać do ciebie na górę. Ach, cholera. A tylko usłyszałem, yy, wiesz, wybuch i you are dead. Także no, nie, nie, <laughs> kurde. Chyba mamy kipę.
Odchodzą. Jeden leży.
Zabiłeś go?
Tak.
Dobrze, dobrze.
Twoje piętro jest czyste.
Uważaj na drabinę.
Wiem, wiem.
Bo ich było dwóch. I jeden tak jakby się... Albo obydwoje wybiegli, a raczej obydwoje wybiegli. Kurwa, gdzie ja jestem? Kurwa, w Berezino.
What's up? Tak już wiedzą, że tu jestem. Wiesz co, nie widzę tego drugiego typa. W ogóle go nie słyszę, żeby było śmie- gorzej, śmieszniej.
<clears throat> Z Berezino lecę, teoretycznie nie jest.
A w końcu przez te schody metalowe da się strzelić, bo kiedyś to nie działało.
Da się chyba, wiesz? Kurde, nie wiem teraz, nie, nie chcę mówić, bo nie pamiętam właśnie. Kiedyś to nie działało, ale nie wiem jak teraz jest.
Koleś miałem czwórę, wiesz?
Tego co zabiłeś?
Mhm. On przyszedł cię zlutować, ja miałem na ciebie widok i dostał od razu heada, jak tylko się wychylił.
No, <laughs> no to dobrze.
Ale nie wiem, gdzie jest drugi, wiesz? Nie słyszę go, nie wchodzi na górę. Też nie słyszę, żeby obiegał. W ogóle go nie słychać, żeby chodził. Sprawdzałem trochę tak pod schodami, nie? Bo to można z góry tak po skosie trafić.
No, no.
Ale też go tam nie widziałem. Mogę spróbować ewentualnie ich zdjąć, no bo co? Mogę tu sterczeć i tak w końcu. Albo ja zginę, albo on.
Mm. No ja s...
W sumie mogę wziąć M cztery tego jego typa. Spróbować go z M cztery zdjąć, nie?
No, jakby, no to by było lepiej, jakby na szturm wszedł, no to masz wtedy większe prawdopodobieństwo, że go trafisz, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Ja postaram się tam jak najszybciej dobiec do siebie.
Ówka, tu jest górka, muszę na górkę trafić. No. Tu bańkę gra.
Drzwi, drzwi są otwarte i typa nie widzę, wiesz? On umarł! Granatem go rozjebał.
Nie, nie gadaj.
On leży.
I sam się... I sam się granatem jeszcze do, dojebał, no.
Tak. Tak, tak. Dobra, zamykam drzwi. No nie wiem.
Ten typ leży, tego typa zabiliście.
Dobra, trzeba się pozostałym zająć.
Masz yy, ten akacza?
Mam.
No dobra.
Zmieniamy. Natacza.
No ja nie mam, ja nie mam, ja mam tylko Mosina, nie?
Ale co, flankujemy ich teraz?
No właśnie bym spróbował, tylko nie wiem, którędy biec za bardzo.
E, o, o, oni stoją, czekają, aż my będziemy chcieli pewnie zlutować to ciało.
Mam nadzieję, że...
O, wywaliło cię.
Jamala, no.
No, wywaliło Jamala. Kurwa, niedobrze. Ja chyba spróbuję przez te choinki...
Halo.
No.
Cholera, wyrzuciło mnie.
O, jest.
Właśnie widzę, widzę, ale mówię, że spróbuję przez te choinki e, jakoś się przecisnąć, może między jakoś kurwa tymi liściami. Poczekam może aż wejdziesz. Wybiegłeś mruwa stamtąd?
Z, <clears throat> z powrotem się schowałem.
Aha, ale nie strzelali do ciebie.
Do tego samego. Nie, nie strzelali. Z powrotem do hangaru wbiegłem, tego samego. Bo oni walczyli tak jakby za, za, za waszych pleców.
Za nami, no. Mhm. Z tego lasku tam dalej.
Z tego lasku dalej, no.
Mi się bar bardziej, no, tam przy płocie mi się wydaje gdzieś stoją.
No. Też tak mi się właśnie wydawało.
Ja jeszcze raz wybiegam.
O, strzelam się z ty... Typ jest na... Jestem nieprzytomny. Za hangarem. Za... Jeszcze raz.
Kurwa, laguje mi coś.
Kurwa. Kurwa, mogłem nie wyłazić.
Był za twoim pierwszym hangarem, między pierwszym a drugim.
Tak. Wyskoczył mi na pysk, nie? I żeśmy się zaczęli strzelać.
Dobra, yy, przemieszczam się. Jesteś Jamal?
Nie, ale możesz iść, ja sobie dam radę.
<clears throat> I ten typ wiedział, że ja tam jestem w tym hangarze, także uważajcie. Bo on, on wyskoczył i od razu zaczął do mnie walić.
Jest w pierwszym hangarze, czy jest pomiędzy, tak?
Jest pomiędzy teraz, teraz nie wiem, co on robi.
A jesteś nieprzytomny czy martwy?
No już byłem nieprzytomny i padłem.
Dobił cię?
Albo mnie dobił, albo... Albo sam zdechłem już, nie? <clears throat> Kurde.
Dostał coś?
Coś tam dostał, ale... <clears throat> Ale, ale... Gościu taki dosyć ogarnięty, bo wyskakiwał i skakiwał, skakiwał i skakiwał, tak wiesz, chował się, że ca cała seria, co puściłem w niego, nie doszła do niego, nie? <clears throat>
Dobra, teraz jestem trochę chyba w tych skrajnych drzewkach tutaj po... Już dołączyłeś?
Tak.
No, jeszcze jakiś zły mam. O, dobra, jestem.
Musimy tego typa zdjąć, bo M cztery zajebał.
Koniecznie.
Gdzie jesteś?
W tym drzewku. Posłyszę jak amunicję chyba trzepie jego ciało.
Ja patrzę na prawy y, koniec hangaru, tutaj bliżej płotu, nie?
Nie wiem, czy lecieć tam do niego?
Jeżeli...
Szybko teraz.
Ale co, chcesz biec tak po prostej, zasłaniając nam drzewa? Dupę? Możemy tak spróbować, bo ten typ raczej, jeżeli będziemy zasłonięci od tyłu, nie walnie w nas z Mosina, jeżeli, chyba że się przemieścił, no też możliwe.
To co? Lecimy?
No jak uważasz?
Bo ja nie widzę, żeby on wracał tutaj w tą stronę. Jeżeli zlutował, to albo się przemieszczą dalej, pójdą, albo będą gdzieś tutaj dalej. No raczej nie, nie widać, żeby wracali.
Dobra, zmieniłem na A K M-a, mogę biec. Dobra, lecę.
Z.
Lecę do pierwszego hangaru.
Dobra. Nie widzę cię, gdzie ty jesteś? A, pobiegłeś, dobra. Ja też zdejmuję long range'a i biegnę. Jest?
Ciało leży, ale nie widzę typa.
A, strzela do mnie! Ach, kurwa! Zdjąłeś go? Jesteś?
Jest martwy. Cholera, zacięło mi się, kurwa. Niepotrzebnie z krzaków tam wyłaziłem, no.
Ten typ jeden leży. Nie wiem, czy ja go zdjąłem, czy ty...
Za plecy nam zrobił, wiesz? Plecy, za plecami.
Jeden trafi... trafiony. Wiem, ja go, tego typa, co nam plecy zrobił, ja z niego strzelałem. Ała! Kurwa! Jak on to zrobił? Unconscious jestem. Ja pierdzielę. Yes. <laughs> Żyję, kurwa, żyję. Kurwa. No jak to? You are dead. <laughs> Kurde. To wszystko w tym odcinku, moi mili. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o lajku i dodaniu komentarza. Następny materiał już wkrótce, a tymczasem do usłyszenia.